Proszę Państwa, no mówiąc krótko, postanowiliśmy się porozumieć. To jest porozumienie daleko idące, bo przewidujące także współpracę wyborczą, przewidujące wspólną listę, chociaż później odrębne kluby czy no, zorganizowane grupy wewnątrz parlamentu, przy założeniu oczywiście ich ścisłej współpracy w wielu dziedzinach, a już w szczególności wtedy, na co bardzo liczymy, kiedy przyjdzie nam powoływać rząd. Doszliśmy wspólnie do wniosku, że to jest w tej chwili wyjście dla polskiej prawicy, a my jesteśmy głęboko przekonani, że to po prostu oznacza dla Polski jedyne. Jednocześnie, że ono ma pewne podstawy merytoryczne. Jeżeli ktoś zapoznał się z naszym oświadczeniem, oświadczeniem Komitetu Politycznego sprzed dwóch dni, to tam bardzo wyraźnie piszemy o tym, iż są takie środowiska, które mają bardzo wyrobione poglądy, że są politycy, którzy mają za sobą, no, jak w wypadku pana marszałka, trzydzieści pięć lat działalności politycznej, bo zaczynał jako młodzieniec siedemnastoletni. I to była działalność polityczna bardzo konsekwentna i bardzo mocno podbudowana ideowo i mogę to zaświadczyć osobiście, bo przez lata żeśmy współpracowali i sądzę, że to była współpraca dobra i nawet miła, że pan marszałek jest człowiekiem ogromnie oczytanym, którego poglądy wynikają z takiego głębokiego przemyślenia kondycji współczesnego człowieka, kondycji narodu, czyli naszego narodu, polskiego narodu, Kościoła. Są tutaj pewne różnice poglądów i one są także wobec tego podstawą, mogą być podstawą do pewnych różnic o charakterze organizacyjnym. To nie dotyczy innych formacji, które dzisiaj działają na prawicy, bo tam tego rodzaju merytorycznej podstawy po prostu nie ma. I stąd zróżnicowanie naszego stanowiska wobec tych formacji. Tutaj cieszymy się, że osoby o poglądach tradycjonalistycznych, takich zdecydowanie tradycjonalistycznych, ale wynikających z głębokiego przemyślenia i znajomości rzeczy, będą znów razem, chociaż w nieco innej formule niż kiedyś w Prawie i Sprawiedliwości, kiedy ono było szersze, ale mimo wszystko razem i że razem, jestem głęboko przekonany, będziemy iść do zwycięstwa i do tego, czego Polska dzisiaj tak bardzo potrzebuje, to znaczy do zmian, bardzo daleko idących zmian w naszym kraju. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan marszałek Marek Jurek.
Proszę Państwa, zawieramy dzisiaj porozumienie Prawicy Rzeczypospolitej Prawa i Sprawiedliwości.
Jesteśmy razem w opozycji, w opozycji, którą dzisiaj kieruje pan premier Jarosław Kaczyński i premier Kaczyński jest tym politykiem, który odpowiada, na którym spoczywa brzemię zbudowania większości i odsunięcia od władzy tego rządu, który mamy dzisiaj, przywrócenia polskiej racji stanu w polskiej polityce. Nie na innym polityku, tylko właśnie na liderze największej partii opozycyjnej. Z drugiej strony jestem przekonany, że chociaż nasze porozumienie nie jest porozumieniem symetrycznym, my jesteśmy małą partią, Prawo i Sprawiedliwość jest w tej chwili drugą partią w Polsce. Pewnie ta sytuacja w ciągu kilku miesięcy się zmieni, dlatego że nie wróżę dobrze temu rządowi. To nie jest porozumienie symetryczne, ale to jest porozumienie ugrupowań, które w moim przekonaniu mogą być komplementarne, mogą się uzupełniać. Prawica Rzeczypospolitej będzie dalej kontynuować swoją pracę, pracując na rzecz cywilizacji życia, praw rodziny, silnej pozycji Polski w Europie, budowy opinii chrześcijańskiej w Europie, tych wszystkich rzeczy, którym poświęciliśmy te pięć lat pracy. I przede wszystkim zagwarantujemy obecność konserwatywną w polskiej polityce. W polskiej polityce będzie konserwatyzm jako element szerokiej prawicy, którą jestem przekonany, że nasze porozumienie dzisiaj wzmacnia. Jak Państwo pozwolicie na chwilę takiej dygresji szerszej, to ja byłem parę tygodni temu, sześć tygodni temu na Węgrzech. Miałem długą rozmowę z przewodniczącym parlamentu, z panem Laszlo Kövérem. I ta wizyta i ta rozmowa, i inne rozmowy, które tam miałem w Budapeszcie, przekonały mnie, do jakiego stopnia to węgierskie odrodzenie, które dzisiaj może być takim dowodem na to, że w dwudziestym pierwszym wieku można prowadzić skuteczną, ideową politykę prawicy, jest efektem porozumienia szerokiej, patriotycznej partii ludowej, jaką jest Fidesz, i partii konserwatywnej, jaką na Węgrzech jest konserwatywna demokracja. Ja jestem przekonany, że dzisiaj robimy podobną rzecz w Polsce i że to porozumienie, które, pan, które z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim dzisiaj podpiszemy, to jest taki rzeczywisty znak nie tylko to, tego, co się dzieje w przyrodzie, ale rzeczywisty znak wiosny w prawicy w Polsce. W Polsce zaczyna się wiosna prawicy, która powinna w przewidywalnym czasie, w bliskim czasie doprowadzić do zmiany władzy w Polsce i przywrócenia racji stanu, dobra wspólnego jako zasad polityki państwa w miejsce tego, co dzisiaj widzimy, tak naprawdę przekreślenia tych zasad w każdej dziedzinie życia, od polityki zagranicznej przez politykę edukacyjną, po kompletny brak polityki demograficznej czy naruszania prawa, praw ludzi starszych. Dziękuję za uwagę.
Bardzo proszę o podpisanie porozumienia.
Aha. Aha.
Aha, okej.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Bardzo prosimy o pytania. W pierwszej kolejności Polska Agencja Prasowa, Tomasz Grodecki, proszę.
Pytanie do pana prezesa i do pana marszałka. Chodzi o szczegóły porozumienia. Tak jak państwo powiedzieli, porozumienie obejmuje wspólny start na listach. Rozumiem, że w każdych wyborach i do Europarlamentu zbliżających się, i samorządowych, i, i parlamentarnych. A czy porozumienie obejmuje także wspólnego kandydata na prezydenta i może już jest osoba wyznaczona? A druga rzecz to jest pytanie, które pewnie musi paść, to chodzi o, no pamiętamy okoliczności rozstania się pana marszałka z Prawem i Sprawiedliwością i, i konflikt o ochronę życia poczętego. Co zmieniło się w programie Prawa i Sprawiedliwości, podejściu tej partii, że, że, że pan marszałek decyduje się na współpracę? Dziękuję bardzo.
Znaczy ja bym poprosił pana marszałka, bo to bardziej były pytania do marszałka niż do mnie.
Tak, w sprawie pierwszej nasze porozumienie mówi wyraźnie, powtarzam to, co powiedziałem przed chwilą, że dzisiaj to na premierze Jarosławie Kaczyńskim, na żadnym innym polityku spoczywa brzemię zbudowania większości, która przywróci w polskiej polityce zasady racji stanu, interesu narodowego, dobra wspólnego. I konsekwencją tego jest to, że w tym porozumieniu deklarujemy poparcie Prawicy Rzeczypospolitej dla kandydatury pana Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta Rzeczypospolitej, jeżeli oczywiście premier Kaczyński będzie kandydował. I chcę od razu powiedzieć, bo myślę, że wielu z Państwa mogłoby się interesować tą kwestią, że ta kwestia nie była przedmiotem negocjacji. Zresztą w ogóle negocjacje to jest raczej porozumienie, które bardzo szybko powstało ze wspólnoty intencji, ale ta kwestia nie była przedmiotem negocjacji. To jest nasza decyzja wynikająca z faktu, że opozycja może mieć różne nurty. W opozycji przede wszystkim, i tego wyrazem jest działalność Prawicy Rzeczypospolitej, potrzebna jest obecność konserwatywna, ale opozycja musi mieć również lidera, to gwarantuje jedność. I ta sprawa jest również potwierdzona w naszym porozumieniu, aczkolwiek mówię, nie była przedmiotem negocjacji, to jest element naszego stanowiska politycznego. I sprawa druga, to nasze dzisiejsze porozumienie to jest konsekwencja zasady, którą głosiliśmy przez ostatnie pięć lat działalności Prawicy Rzeczypospolitej. Przyszedł czas, kiedy uznaliśmy, że prawica chrześcijańsko-konserwatywna, ta, która odpowiada się przede wszystkim zasadami cywilizacji życia, praw rodziny, również aktywnej obecności chrześcijańskiej Polski w Europie, powinna mieć własną reprezentację polityczną. Ale od początku powtarzaliśmy, że po czasie naszego udziału we wspólnej partii, po czasie bezwarunkowego poparcia prawicy chrześcijańsko-konserwatywnej dla PiSu, przyszedł czas na warunkową współpracę. Ja bym powiedział dzisiaj nawet inaczej, na współpracę opartą o polityczne, partnerskie porozumienie, które dzisiaj zawieramy. Ja w pewnym sensie muszę powiedzieć, że rozumiem to stanowisko, dlaczego do tego dochodzi po pięciu latach, prawda? Dlaczego wcześniej, mimo różnego rodzaju propozycji, sugestii do tego nie doszło. Na pewno o trwałości ruchu politycznego świadczy to, co Brytyjczycy nazwali preskrypcją, to znaczy jego trwałość i tak dalej. My rzeczywiście parę razy występowaliśmy w wyborach ogólnopolskich, potwierdziliśmy, że jesteśmy autentycznym ruchem społecznym. Myślę, że to jest również element tej różnicy między różnymi inicjatywami, które mogą powstawać, a formacją, która jest. No i na bazie tego zawieramy to porozumienie. Z naszej strony to jest wyraz naszej stałej intencji budowania szerokiego porozumienia na prawicy, ale z wyraźną, samodzielną obecnością chrześcijańsko-konserwatywną.
Bardzo proszę, Monika Miller, Polsat News.
Dzień dobry. Panie premierze, podpisał pan dzisiaj porozumienie z Prawicą Rzeczypospolitej o dialog, o współpracę na prawej stronie sceny politycznej. Apeluje także Solidarna Polska. Zbigniew Ziobro wystosował do pana zaproszenie na dzisiejszy kongres i mówi, jeśli pan na tym kongresie się pojawi, to będzie gest tej współpracy, gest dialogu. Czy dostał pan to zaproszenie, czy pan je przyjmie? Dziękuję.
Dostałem to zaproszenie, natomiast jeżeli chodzi o przyjęcie, to jest tutaj pewna zasadnicza trudność. Ja starałem się wytłumaczyć, jeżeli chodzi o Prawicę Rzeczypospolitej, to jest to formacja konserwatywna, tradycjonalistyczna, która ze względów ideowych, ze względu na swoją wyraźną i można powiedzieć zakorzenioną w pracy intelektualnej odrębność, ma prawo do pewnej suwerenności. Natomiast w wypadku Solidarnej Polski to to jest doraźna inicjatywa, która poza tym, że szkodzi prawicy, no żadnych innych cech, o których bym mógł tutaj powiedzieć w sposób pozytywny, nie ma. Idea dwóch płuc prawicy jest ideą prawicy, która przegrywa. To wystarczy spojrzeć na mechanizm, który służy do obliczania wyników wyborów, przeliczania głosów na liczbę mandatów poselskich, żeby zobaczyć, że dwa płuca to znacznie mniej posłów, czyli krótko mówiąc ci, którzy idą tą drogą, po prostu idą ku przegranej. I tutaj nasze stanowisko jest jasne. Poprosiliśmy tych, którzy odeszli, o to, żeby wrócili. I ta propozycja jeszcze ciągle jest aktualna, ale oczywiście ona nie będzie aktualna wiecznie, z tego względu, że my nie chcemy mieć w naszych szeregach ludzi, którzy robią jakieś próby, no, niezbyt przemyślane, a następnie wracają wtedy, kiedy wiadomo, że tak naprawdę chodzi już tylko o obecność w parlamencie, a innych szans nie ma. Czyli krótko mówiąc, jest propozycja, ona jest bardzo wyraźna i albo będzie przyjęta, albo nie będzie przyjęta i no cóż, wtedy będą tego konsekwencje niedobre dla prawicy, ale sądzę, że najgorsze właśnie dla tego środowiska.
Bardzo proszę, dwa ostatnie pytania. Pierwsze, Fakty T V N.
Krzysztof Skórzyński, Fakty T V N. Przepraszam, nie wstanę, bo boję się, że kolegom zasłonię po prostu kadr w kamerze. Panie prezesie, panie przewodniczący, znaczy nasuwa się takie pytanie, czy będą kolejne, to pytanie do pana prezesa, czy będą kolejne tego typu konferencje, czy pan przewiduje jakiś konwent Świętej Katarzyny, to już mówię z przymrużeniem oka, trochę taki zjednoczeniowy polskiej prawicy i nie mówię tylko o Solidarnej Polsce, mówię o P J N-ie, które no, jest rozbitym dzisiaj ugrupowaniem, ale cały czas funkcjonuje na, jakoś na uboczu sceny politycznej. I pytanie do pana marszałka. Czy pan równie surowo ocenia Solidarną Polskę jak pan prezes Jarosław Kaczyński? Bo nie muszę panie panu przypominać, że w tej samej sali pan deklarował porozumienie, czy deklarował współpracę ze Zbigniewem Ziobrą. Jaka jest pana ocena Solidarnej Polski? Czy równie surowa? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o P J N, to my traktujemy tą formację jako przeszłość, do której nie ma co wracać.
A czy Solidarną Polską pan na jakiejś bazie, czy widzi pan jakieś warunki brzegowe do tego, żeby szukać jakiegoś porozumienia, współpracy?
Panie redaktorze, my jesteśmy gotowi do wybaczenia, oczywiście na pewnych warunkach. No i przyjęcia koleżanek i kolegów z powrotem do naszego klubu. I ta propozycja jest w tej chwili aktualna. No ale za jakiś czas, i to pewnie niezbyt długi, już nie będzie aktualna. Tyle mogę powiedzieć.
Bardzo proszę ostatnie...
No, jeszcze pan redaktor mnie pytał.
Aha, przepraszam.
Myśmy prowadzili długie, to jest sto dni mniej więcej, prawda, rozmowy z kolegami, którzy organizują Solidarną Polskę i przekonałem mnie o jednym, że to nie jest nowa jakość ideowa na polskiej prawicy, której możemy przekazać dorobek i dziedzictwo, przede wszystkim to ogromne zaangażowanie ludzi naszej partii.
Dlatego w ubiegłą niedzielę bodaj nasza Rada Polityczna podjęła decyzję o kontynuacji samodzielnej działalności politycznej Prawicy Rzeczypospolitej i o rozmowach z ugrupowaniami, przede wszystkim tymi, które, no, jak mówię, dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość może zbudować większość na prawicy, doprowadzić do zmiany. My kontynuujemy samodzielną działalność Prawicy Rzeczypospolitej. Oczywiście ja mam przekonania republikańskie, uważam, że lepiej jak ludzie działają niż jak nie działają, więc kolegom życzę udanego kongresu, natomiast oni dopiero w swojej działalności ewentualnie muszą pokazać, o co chodzi. O co chodzi, jakie to są poglądy, nie tylko jakie są plany polityczne, plany wyborcze, ale jakie są poglądy. Nas te długie rozmowy przekonały o jednym, że mamy obowiązek kontynuować naszą działalność i że to nie jest nowa jakość w życiu publicznym.
Bardzo proszę, wiadomości.
Anna Hałas-Michalska, Wiadomości. Najpierw pytanie do pana marszałka. Chciałam zapytać, czy pan, um, i wrócić do ochrony życia poczętego, czy pan przed wyborami, kiedy będzie powstawał wspólny program waszych partii, bo jak nie mam, nie będzie akcesu do jednej partii, czy pan oczekuje jakiejś wyraźnej deklaracji, że Prawo i Sprawiedliwość tą sprawą będzie chciało się zająć, wzmocnić ochronę życia poczętego?
Może ja teraz, teraz ja
I do pana prezesa, czy ta deklaracja o współpracy przedwyborczej zawierana na trzy lata przed wyborami, to jest znak, że państwo spodziewacie się wcześniejszych wyborów, czy też planujecie przez te trzy lata jakoś wspólnie pisać program wyborczy?
Teraz pan premier pierwszy.
Nie planujemy wspól- szybszych wyborów, to znaczy nie możemy planować, bo to nie od nas zależy, a nie widzimy w tej chwili przesłanek poważnych, żeby sądzić, żeby, że do takich wyborów dojdzie. Natomiast ja chciałbym Państwu przypomnieć głosowanie naszej partii w sprawie ustawy zaostrzającej obecnie obowiązujące przepisy dotyczące aborcji. To było głosowanie jednolite całego klubu, mimo braku dyscypliny. My w takich sprawach nie wprowadzamy dyscypliny za tą ustawą, która no, idzie naprawdę daleko. Także ja nie sądzę, żeby akurat w tej sprawie tutaj był jakiś poważniejszy spór.
Czy mamy dobrą współpracę w tej chwili, dlatego że rzecznik w rządzie pana premiera Kaczyńskiego, poseł Dziedziczak, jako przewodniczący Zespołu Ochrony Życia w tej chwili organizuje w Sejmie szerokie międzypartyjne podpisy pod uchwałą w sprawie in vitro potwierdzającą prawo do życia dzieci poczętych pozaustrojowo. I takiego stanowiska my oczywiście oczekujemy od każdej partii, która korzysta z poparcia polskich chrześcijańskich wyborców, których jest, no to, to są wartości uznawane przez dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, nawet jeżeli są tylko uznawane, jak mówili o Sosce, a nie są przeżywane. No ale, ale to są wartości, które są u podstaw naszego życia społecznego i takiego stanowiska oczywiście oczekujemy od wszystkich. No a przy okazji chcę Państwu powiedzieć, że nasze dzisiejsze spotkanie ma pewną, pewien walor symboliczny, dlatego że myśmy pierwotnie planowali przeprowadzić je wczoraj. To, że jest dzisiaj, to jest, czyli w Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, sześć lat temu uchwalony. To jest tylko przypadek, że ono jest dzisiaj, po prostu sala była zajęta, ale przypadek szczęśliwy, dlatego że dzisiaj jest ósma rocznica uchwalenia przez Sejm Rzeczypospolitej Narodowego Dnia Życia, który wtedy w opozycji przegłosowaliśmy, mimo że byliśmy w opozycji, i myślę, że to ma dużą wartość symboliczną.